Użytkownicy kont premium w bazie Wisebase mogą skorzystać z wygodnego narzędzia importu masowego kart produktowych. Funkcjonalność ta jest szczególnie przydatna podczas wprowadzania dużej ilości kart produktów tego samego rodzaju, a różniących się między sobą w niewielkim zakresie, np. jogurty o różnych smakach czy lakiery do paznokci o różnych odcieniach. Aby skorzystać z importu masowego, przejdź do zakładki Opcje Premium, Import produktów, wybierz rodzaj importu, następnie kliknij i wybierz kategorię. Kategorię możesz wyszukać po słowie kluczowym. Kliknij Wybierz. Kliknij, żeby pobrać szablon pliku. Plik zostanie zaimportowany do folderu Pobrane Twojej przeglądarki. Po jego zapisaniu otwórz go i uzupełnij. Dane w pliku importu w zależności od rodzaju atrybutu możesz uzupełnić na trzy sposoby. Klikając w odnośniki możesz skorzystać z gotowych wartości albo wpisując jedną z dostępnych wartości w kolumnie D lub wpisując dane ręcznie. Jeśli produkty, które będziesz wprowadzać, różnią się od siebie np. tylko smakiem, możesz skopiować raz wprowadzone dane do kolejnych kolumn, zmieniając w nich tylko wartości charakterystyczne dla poszczególnych produktów. W pliku importu możesz dodać dowolną ilość opisów produktów. Następnie zapisz zmiany w pliku, ale pamiętaj, aby nie zmieniać nazwy pliku. Wgraj plik importu i kliknij Dalej. W trzecim kroku nastąpi weryfikacja danych z importu. Wykryte błędy zostaną wyszczególnione w kolumnie Ilość błędów. Klikając w guzik Zobacz, dowiesz się, których atrybutów dotyczą błędy, tak aby sprawnie je poprawić w pliku i ponowić proces importu nowych kart. Jeśli plik został poprawnie uzupełniony, kliknij Zaimportuj zaznaczone. Karty zostaną wgrane do bazy dodanych opisów jako kopie robocze. Aby je zobaczyć, kliknij Przejdź do bazy opisów. Do każdej karty należy osobno wgrać zdjęcia, używając opcji Akcje Edytuj.
Na podobnej zasadzie możesz zaktualizować wszystkie swoje karty z danej kategorii. Aby to zrobić, przejdź do zakładki Import masowy, aktualizacja już wprowadzonych danych, wybierz kategorię, pobierz plik z opisami produktów, nanieś zmiany, zapisz plik, wgraj plik do importu, kliknij Dalej. Poczekaj na weryfikację importu i kliknij Zaimportuj zaznaczone.